Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was przeserdecznie razem z Mieciem z nad mojego różowego stołu, który uwielbiam, ale powodem, dla którego siedzę tutaj i opowiadam Wam, a zaraz Wam powiem o czym, przy tym właśnie stole, powód jest bardzo ważki. Tym powodem są między innymi książki, to znaczy ja nie chcę tutaj mówić o książkach, ale niestety w ostatnim czasie ja zaczęłam opuszczać się w czytaniu, a jestem molem książkowym, czytam bardzo dużo i nagle zobaczyłam, stwierdziłam, że oj Agnieszka, czytasz mało. Okazało się, że za dużo siedziałam w sieci i się tym zaczęłam poważnie zajmować, zgłębiać i mniej więcej my wiemy, że zbyt długie siedzenie w internecie szkodzi, że światło niebieskie, że zabiera nam się czas, czas szybko upływa, że moglibyśmy go zużyć na rzeczy bardziej pożyteczne. Ale niedawne badania, którym patronował doktor Ramon Velasquez, specjalista od neuronauki, pokazały, że zbyt długie wpatrywanie się w ekran, i tu nie tylko chodzi o media społecznościowe, które są same w sobie w nadmiarze szkodliwe, które są dla nas tylko po to, abyśmy zasiedzieli się w nich, nabijali kabzę tym, którzy te media tworzą, bo siedzenie nasze długie sprawia, że oni mają coraz więcej pieniążków. Tylko i wyłącznie o to chodzi. Ale też tutaj okazało się, że długie siedzenie przed ekranem, śledzenie wiadomości, informacji, generalnie siedzenie przed ekranem jest zagrożeniem dla mózgu. Okazuje się, że następuje proces degeneracji mózgu autentycznie. I zagrożeniem tutaj zagrożeniem nie są same te media, ten ekran, ale nawyki, które towarzyszą spędzaniu czasu przed tymi mediami, a spędzamy ich coraz więcej. Okazuje się, że długie siedzenie, nadmiarowe siedzenie przed ekranami powoduje, że degeneruje się dosłownie mózg. Słownik angielski, wielki słownik angielski określił to słowem zgnilizna mózgu. Zgnilizna mózgu, tak, mózg się kurczy, mózg się niszczy i następuje taka dekompozycja. Człowiek nie potrafi już się koncentrować, jest bardzo zmęczony i zanikają jego funkcje poznawcze. Jesteśmy coraz mniej sprawni intelektualnie.
I to jest groźne. I wiele o tym dzisiaj się mówi i nie chodzi o to tutaj, żebyśmy całkowicie rezygnowali z sieci, z internetu, bo to jest pożyteczne, tylko trzeba umieć z tego korzystać. Po prostu trzeba doprowadzić do równowagi pomiędzy stanem online i stanem offline. Nie jest oczywiście możliwe prowadzenie tak zwanego detoksu kompletnego, tak? Tego nie zrobimy nigdy, bo faktem jest, że te media są potrzebne i są też wartościowe, są ciekawe. Ale potrzebny jest taki balans między offline i online. Jak to zrobić? Bo nawet, słuchajcie, przez długie siedzenie w internecie nawet zaburza się sen. Człowiek ma koszmary, bądź nie może spać. Dlatego dobrze jest wprowadzić sobie regularny tryb snu. Spać regularną ilość godzin i chodzić o tej samej godzinie spać, a 2 godziny przed pójściem, przed zamknięciem oczek schować telefon bądź zamknąć laptop i nie spoglądać na niego. Po prostu najlepiej odłożyć do drugiego pokoju gdzieś. Zagrożeniem jest też, zagrożeniem może być też nasze odbieranie świata, odbieranie natury. Jeżeli chodzimy z telefonem wśród drzew, w lesie, w parku, a my patrzymy w telefon i robimy zdjęcia na przykład, albo rozmawiamy, albo no oczywiście rozmawiać przez telefon to jest zupełnie inna sprawa, bo można sobie rozmawiać, ale jeżeli wpatrujemy się w ekran bądź słuchamy czegoś, no to to jest, powiem Wam, płaskie i głupie, tak się nie robi. W każdym razie te nawyki, które powinniśmy sobie wykształcić, sprawią, że media społecznościowe, że siedzenie przed ekranem nie będzie w ogóle szkodliwe, tylko właśnie musimy sobie wyznaczyć konkretne godziny na przykład, kiedy będziemy spędzać czas online. Kiedy? No na przykład przed południem, powiedzmy godzinę. Kiedy? To zależy od naszego trybu życia, od naszego stylu życia. Może to być 15 minut, może to być pół godziny. Możemy sobie wyznaczyć raz w tygodniu na przykład godzinkę i to wszystko. Nie możemy być 24 godziny online i dostępni, dlatego że to sprawi, że po prostu nasz mózg będzie działał coraz gorzej i powiem szczerze, będziemy coraz głupsi i tyle. Tak więc starać się wypełniać więcej czasu offline, a mniej online. Tak to bym określiła. Znaleźć sobie taki zdrowy balans, przy czym całkiem nie zamykać sobie dostępu do do internetu, bo tutaj nie o to chodzi. Zdrowa aktywność fizyczna, wychodzenie na spacer, jeżeli nas kusi wejście, bo często wchodzimy po to, żeby zobaczyć coś, co jest kompletnie nieinteresujące, kompletnie bez znaczenia. Książka, którą tutaj widzicie do góry nogami, Cala Newporta, Minimalizm cyfrowy, jest książką, którą serdecznie bym Wam poleciła. On o tym wszystkim pisze. On poleca też bardzo ciekawą strategię. Miesiąc, zrobić sobie taki miesiąc nie detoksu, ale takiego odgracania. Odgracania od wszystkich możliwych aplikacji, których nie potrzebujemy. Wszystko polikwidować na telefonie, zostawić sobie tylko rzeczywiście funkcję dzwonienia i w ważnych sprawach i to wszystko. I po miesiącu, oczywiście jeżeli ktoś pracuje online, no to to absolutnie nie jest możliwe, ale wówczas wystarczy skoncentrować się na pracy w online i nic więcej, i nic poza tym. Jest się nieobecnym i po miesiącu okaże się też, co żeśmy stracili, co żeśmy zyskali i wtedy powoli można wprowadzać te rzeczy, te aplikacje, te funkcje, które powolutku, które są nam potrzebne i celem tego, celem końcowym jest pozostawienie dla siebie takich mediów w takim zakresie, w którym będą stanowić one dla nas wartość, wartość dla nas, dla naszego życia, dla naszych relacji, dla naszego świata, dla naszego życia realnego. To jest celem i tego wszystkiego nam życzę, aby nam nie groziła ta zgnilizna mózgu, bo to faktycznie będzie bardzo źle. To wszystko, słuchajcie, pozdrawiam Was, zapraszam Was do komentowania i bardzo Was proszę, nie przewijajcie, jeśli możecie, reklam, bo ja z tego dostanę troszeczkę pieniążków za mój trud. Bardzo Wam dziękuję, zapraszam Was też na mój blog oczywiście, gdzie piszę, gdzie możecie znaleźć mnóstwo ciekawych postów, ciekawych tematów. No i zachęcam do kupna mojego nowego e-booka o Heni. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, pa pa. Jeszcze pozdrowienia od Miecia tutaj. Mieciu, jak widzicie, preferuje książki. On nie ma zamiaru siedzieć w internecie. Położył się na mojej książce. O książce tej, jak ją przeczytam, opowiem Wam innym razem. Pozdrawiam serdecznie.